Wokoło, głośno i świergocą,
Głośno i wesoło.
Idźcie do wiosny, idźcie zobaczyć wiosnę.
Biegnijcie.
Co to? Idźcie zobaczyć.
Chodźcie, potańczymy w koło.
Rękawiczki i czapki pochowamy do szafki, na spacerek pójdziemy, nie zmarzniemy już.
Wyciągnijcie swoje kurteczki, a ja przyjdę do was za chwilę. Lecę teraz na boisko pobudzić sasanki i żonkile.
Nie teraz, nie teraz w przedszkolu. Pa, pa, do zobaczenia.
Pa, za drzewa. Niech rozbudzi się cała ziemia. Niech słonko jasno świeci i obudzi wszystkie dzieci.
Pani wiosno,
Witajcie, witajcie dzieci kochane. Przychodzę do was tutaj z rana, o, chociaż jeszcze troszkę niewyspana, ale zajrzałam już we wszystkie kątki i zrobiłam pierwsze wiosenne porządki. Pobudziłam pszczółki, ptaszki, biedroneczki i drzewa. Niech rozbudzi się cała ziemia, niech słonko jasno świeci i rozwesela wszystkie dzieci. A gdy już nas wszystkich tutaj słonko razem rozweseli, na pewno usłyszeć wiosenne opowieści byście chcieli.
Do naszego ogródeczka gałązę i zaobserwuje, jak osoba ogrodnik zada dziś pracuje. I łopatą kopie, kopie, kopie i grabiami grabi, grabi, grabi. I nasionka sieje, sieje, sieje. Ludzi też podlewa, też podlewa. I słucha, jak mu ptaszek swą piosenkę śpiewa. Maszeruje wiosna, a ptaki wokoło lecą i świergocą, głośno i wesoło. Maszeruje wiosna, w ręku trzyma kwiat, gdy do górek wznosi, zielenieje świat. Nosi wiosna.
Dżinsową kurteczkę, na ramieniu małą torebeczkę. Chętnie żuje gumę i robi balony, a w nim każdy jest zielony.
Przyszła wiosna, lekka, zwiewna. Jak wygląda? Jak królewna. Ma na głowie z kwiatów wianek, mleczy, chabrów i sasanek. Suknia piękna niby z bajki, cała w niezapomnianej.
Raz, dwa, trzy! Zielono mi! 4, 5, 6! Jak pięknie tu jest! 7 i 8! Raduj się widokiem, wiosna wreszcie zagościła, to radosna dla nas chwila! Wiosna, wiosna, tak piękna, radosna, to dla niej proste, śpiewaj i graj.
Wymień zwierzęta, które wiosną budzą się z zimowego snu. Maria.
Teraz wszyscy łapy, ręce, tańczmy kółeczko. Śpiewać będę troszkę szybciej, heja, heja.
Wiosna! Wiosna, wiosna, wiosna!
Brawo! Chciałam coś powiedzieć. Było tak pięknie, tak cudownie. No dziękuję wam, kochani, żeście mnie witali tyloma piosenkami. Ale teraz już sobie pójdę. Pożegnam się z wami. Za to wam zostawiam kosz ze słodkościami.